Kumple ustawiają cię ze znajomą na coś w stylu randki w ciemno. Starzy pojechali na działkę, wolna chata, więc ona przychodzi do ciebie. Rozpoznajesz ją, to lożka z równoległej klasy. Nawet niezła, 6 na 10. Dobra, jedźmy z tym koksem, miejmy to już za sobą. Siedzimy sobie na kanapie, leci MTV, gadamy, śmiejemy się i ogólnie jest spoko. Jakoś tak siedzimy coraz bliżej siebie, zaczynam już powoli czuć tę fizyczność. Jedną ręką jem serowe Cheetosy, a drugą ją obejmuję. Nagle ona bierze rękę, którą mam ujebaną w Cheetosach i zaczyna pchać sobie do majtek. Wciąż mam w ręce Cheetosa, którego nie zdążyłem włożyć do ust. Ona tego nie zauważyła. Chyba wiesz, co robić, Anon. Nigdy jeszcze nie byłam z facetem. Do tego momentu w życiu nigdy nie dotknąłem dziewczyny. Ale nie daję po sobie poznać. Zaczynam głaskać jej guziczek, tak jak mi radzili koledzy z uczucio. Ona cicho jęczy. Mówi, że chce zapamiętać tę noc na zawsze. Możesz włożyć palec jak chcesz, chyba i tak już cię kocham. Mój mózg po prostu się rozpływa i wyłącza się. Nie wiem za chuja co się dzieje. Zaczynam powoli wpychać jej tego Cheetosa, którego miałem w ręce. Zaczyna jęczeć jeszcze bardziej. Po chwili nagle przestaje. Wyciąga moją rękę całą ujebaną Cheetosami i teraz jeszcze śluzem. Patrzy w majtki i widzi tego Cheetosa. Zaczyna krzyczeć: Anon, co jest kurwa? Twoi kumple mieli rację, ty jesteś nienormalny! Przekraczam najodleglejsze wymiary zażenowania. Mamroczę pod nosem: jest Cheetos, jest impreza. Laska szybko się zbiera i wychodzi z mieszkania. Nigdy nikomu o tym nie powiedziałem ze wstydu. Nigdy więcej nie pójdę na randkę.